Witam was serdecznie, z tej strony Misterek TNT i witam was w kolejnym odcinku, pierwszym odcinku Minigames. I witam was na następnym cięciu. Dobrze, witam was po cięciu. I let's go! Nie! Moje odlotowe... Będę bił kością. No nie! Szybko, szybko, idziemy. Musimy czekać. Tak, w trakcie mojego nagrywania. Jak widzieliście pewnie w ostatnim filmiku audiologu, przepraszam, że się napisałem audiolog, ale ręce do klawiatury nie są przyzwyczajone. <laughs> Mało gram. Że tak mało nagrywam, ale no po prostu muszę robić lekcje i tak dalej. Wiecie, jak to jest szkoła. Szkoła daje w kość. Czy tu jakaś skrzynia jest? Się trochę właśnie boję, że... O no! Za 4 minuty będzie ostateczne starcie, więc musimy się pospieszyć. Otóż to, że mnie nie było, dlatego, bo... No bo mam za dużo zajęć na głowie i tak dalej. Wiecie, jak to jest. Wy też chodzicie do szkoły, nie? O nie, ja pamiętam to miejsce. To miejsce jest pokibane. Tam nie idę, bo tam właśnie zawsze przegrywam. Ale mam pecha, nie znalazłem ani jednej skrzyni. No to mam rzeczywiście takiego pecha. Gdzie tu jest jakaś skrzynia? Jest! O! To się nazywa mieć szczęście. No ale tylko chwilowo. <gasps> What the... O nie! O, nie mam sprinta! Zabiją mnie! Zabiją mnie! Pawele zginą przez Diamond Sword. Ja wiem, bo tam jest. Ucieczka! Chodzona.
Kolejna skrzynia. No nie! Nie można otworzyć jej. Szybko! O ja pipole! Gdzie jest jakieś żarełko? O, skrzynia. O, nawet dwie skrzynie. Kompas, serio? A po co mi? To się przyda, na pewno. Ale my szukamy tu jedzenia, halo! Niemożliwe, że tu nic nie ma. Trochę mi szkoda, że za szybko zesprintowałem. Mogło się to jeszcze przydać. To jest ta wieżyczka. O. O mój Boże! Trudno, walczymy! A! Trudno! <laughs> Zdedam! Trudno. O, zdedałem, dobra. Widzimy się w następnym cięciu. Dobra, jestem po raz drugi. Jesteśmy teraz w San Andreas. Poczujmy się jak w GTA. Oho. <laughs> I tak, chcę powiedzieć, że w tych odcinkach to jest mój, akurat to jest mój pierwszy z Minigames Survival Games. I powiem, że w następnym odcinku minigier postaram się dla was zrobić jakiegoś gościa. <gasps> O, stary, nie bij mnie. Au, zabije mnie, zabije mnie. Nie! Zdedam. <laughs> Dobra, jeszcze jedna arena. Dobra, jesteśmy. I jak już wcześniej mówiłem w tamtym cięciu, będzie osoba, tak się postaram. I jeszcze żebyście napisali w komentarzach, w jakiej kolejności, bo zamiast Minecrafta chcę coś innego oczywiście nagrywać. Wszyscy o jednego patyka? Biorę! Kurdy! Muzułmany, cygany, wszystko mnie okradły mnie. Nie mam nic. Muszę uciekać. Najgorsze, że dwa razy jest noc, a nie dzień. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Frajer, uciekam. Nikt mnie nie goni? Nikt mnie nie goni, dobrze. What the hell? No lul! Ugh! Czego mi nie wychodzi? No.
Jen, serio, takie słabe itemsy. Chyba ktoś płynie. Ja papier, no serio. Nic, nic fajnego nie dostałem. No i się nie cieszę. Dobra, lecimy. 4 minuty, serio. Ci wszyscy gość, wszyscy, co grają, są bardzo słabi. Pozdro dla was. Pozdro. What the help? Nie chcą mnie bić? A! Dobra. Paweł, zostaw mnie, przecież raz mnie zabiłeś. No, no trudno. No, no niestety, taki był koniec mój. Przegrana. Nie, nie wygrałem nic. Nic! Kurde. No daj babci buzi. Dobrze.